Cześć, nazywam się Szymon Negacz i to trzecia edycja konferencji Nowoczesna Sprzedaż i Marketing i nagraliśmy specjalnie dla Was ten krótki materiał, żebyście mogli zobaczyć, jak było.
Jestem pewna, że po tej konferencji też kilka nowych narzędzi będą wprowadzone w naszą sprzedaż.
Nie spodziewałem się na konferencji B2B marketingu takiego rozmachu tylu osób związanych z marketingiem B2B.
No co ja mogę powiedzieć? Po prostu jest cool, tyle.
Jak najbardziej polecam. Myślę, że to jest jedna z najbardziej merytorycznych konferencji, w ogóle treści.
Jest konkretna wiedza, praktyczna i na pewno wykorzystam w swojej firmie.
Myślę, że to jest jedna z dwóch najlepszych konferencji sprzedażowo-marketingowych w tym kraju.
Niesamowicie kaloryczna lista prelegentów. W tym roku naprawdę imponująca.
Czuję, że jest tutaj tego dużo. Wiedzy na wysokim poziomie.
Mamy bardzo duży przekrój tematów i jestem bardzo zadowolona, że mogłam dzisiaj tutaj być.
Wartości, które niosły każda z tych prezentacji, no, są jakby bezcenne.
Zaskoczył mnie na pewno poziom merytoryczny, to jest na bardzo wysokim poziomie.
Cieszę się, że ta konferencja koncentruje się na tym, jakie zmiany czekają nas w przyszłości, a w zasadzie są już tutaj, dzisiaj.
Jestem tutaj, bo uwielbiam podcasty Szymona, uwielbiam wszystko to, co robi tak naprawdę cały sellwise.
AI nas nie zastąpi, ale zastąpią nas ludzie, którzy nauczą się używać AI.
Wszystko co dobre szybko się kończy, ale nic straconego, bo już niedługo czwarta edycja konferencji Nowoczesna Sprzedaż i Marketing. Mam nadzieję, że do zobaczenia.